Mysz, która chciała być lwem. Rachel Bright. Nad jałową ziemią dumnie górowała pradawna, ogromna, granitowa skała. Z dołu więc zwierzęta spoglądały wzwyż, a u stóp tej skały zamieszkała mysz. Mysz była maleńka, zresztą sami wiecie, mniejszego stworzenia próżno szukać w świecie, więc ją pomijały olbrzymie zwierzęta. Wciąż była deptana albo przyciśnięta. Auć! I nikt nie doceniał myszy należycie. Tak, doprawdy ciężkie było mysie życie. Wracając do skały, warto opowiedzieć o lwie, co na szczycie miał w zwyczaju siedzieć. Tors mu grzało słońce, grzywę czesał wiatr. Lew miał minę taką, jakby podbił świat. Dzień za dniem na skale prezentował szyk, dawał znać o sobie przez swój głośny ryk. Rządził całym stadem ten zwierz bardzo hardy, demonstrując ciągle, jaki to jest twardy. A mysz skryta w tłumie czuła w sercu zew, myśląc, co tu zrobić, by się stać jak lew. Później w mysim łóżku całą noc pytała: jak mam stać się ważna, będąc taka mała? Co mi dziś pomoże? Los odmieni w mig. Wiem, krzyknęła nagle. To potężny ryk. Muszę moje ryki ćwiczyć wiele dni, robić więcej wrrr, a mniej pi, pi, pi. Tym sposobem zmienię życie jednostajne i poznam przyjaciół. Jej, to będzie fajne! Zrozumiała jednak, patrząc w podręczniki, że groźne ryczenie wymaga praktyki. Lew ma na to sposób, czytała. Lecz stawką jest groźba zostania małą lwią przystawką. Lecz stwierdziła zaraz, nie ma to znaczenia. W gruncie rzeczy nie mam wiele do stracenia. Nabrała odwagi, skandując dam radę, z wiarą, że nie będzie dzisiaj lwim obiadem. Choć bała się strasznie, aż drżały jej łapki. W myślach powtarzała radę swojej babki. Pamiętaj, droga wnusiu, gdy będziesz w potrzebie, chcąc odmienić życie, najpierw odmień siebie.
Szła dziarsko pod górę, widząc dokąd zmierza, bo na szczycie skały widniał zarys zwierza. Gdy już się wdrapała na kamienny stos, stanęła tak blisko, że prawie nos w nos. Mm, wybacz, panie lewku, że przerywam spanko. Czy smakowało ci dzisiaj śniadanko? Hmm, sam pan rozumie, woli wyjaśnienia. Przyszłam, aby poznać tajniki ryczenia. Wreszcie lew usłyszał cichy mysi głos. Podnosząc powiekę, zmarszczył lekko nos, a widząc, że przed nim stoi mały smyk, zwierz wydobył z gardła przerażenia krzyk. Lew zasłonił oczy, drżąc ze strachu cały. Tak się skulił w kącie, że zrobił się mały. Krzyczał, jakby ujrzał coś bardzo strasznego. Miej litość! Tak błagał. Nie rób mi nic złego. I choć to jest dosyć nietypowa kwestia, bez wątpienia myszy bała się ta bestia. Spokojnie, mysz rzekła. Zacznę od początku. Jestem tylko myszą. Wszystko jest w porządku. Prawdę mówiąc, wpadłam po to, aby sprawdzić, czy nie ma pan ochoty z kimś się zaprzyjaźnić? I radość wstąpiła w serce małej myszy. Ja po prostu mówię, lew po prostu słyszy. I w dodatku jemu do tego słyszenia nie potrzeba wcale krzyku czy ryczenia. I odtąd codziennie na wysokiej skale ten wesoły duet urzędował stale. Wciąż razem hasali, aż brakło oddechu. A lew nadal ryczał, lecz ryczał ze śmiechu. A gdy wieczorami zostawali sami, patrząc jak się niebo mieni kolorami, bez słów rozumieli, siedząc razem w ciszy, że mysz ma duszę lwa, a lew serce myszy.